Witam ponownie wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj bierzemy się za ciąg dalszy poszukiwań mogiły i okolic tych lasów. Więc zobaczymy, co znajdziemy. Zapraszam do oglądania. Drut aluminiowy, niestety. Tu mamy kolejne miejsce. Trudno określić kawałek jakiegoś żelastwa.
Taka sobie dziurka i obrączka. Dobra, lecimy dalej. Tak sobie chodzę, chodzę. Tu niestety był złom, to nawet tego nie nagrywałem. Jakieś opuszczone, miał coś prawie wyschnięte jeziorko, stawik. A tam patrzę, a tam w tle mamy jakiś schron. Zaraz pójdę go zwiedzić, to wam nagram. O, jestem już na tym bunkrze, schronie. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Sugerując się po takim wielkim wejściu i z tego co się orientuję, tu była taka klatka schodowa w dół i pod spodem się mieści skład amunicji lub coś. A patrząc teraz na te dwa okna, jedno duże, tu drugie duże i tą wnękę, to tu prawdopodobnie na środku będzie taki bolec wystawał i tu była taka wieżyczka. Być może do unicestwiania czołgów, lecz trudno powiedzieć. Ale sugerując się po tej wnęce i dwóch oknach i tym wejściu, to tak może być. Tam też widzę drabinkę w rogu, kiedyś była, to na pewno na górze jest wieżyczka. Jak to wygląda z zewnątrz. U góry wieżyczka. O, a tu wielkość okna jakieś półtorej metru. No to sądzę, że ta wieżyczka ostrzeliwała tamtą stronę, a drugie okno tamtą stronę. O, to by było na tyle. Lecimy dalej, poszukamy w tych okolicach, tam gdzieś może coś się znajdzie. No i tu w takiej dziurce z dziesięć metrów od tego schronu widzę, mamy pocisk, ale w coś musiał trafić i to konkretnie. Nic, lecimy dalej. Tu mamy dołek i takie coś ciężko co określić, to jest, bo sprzączka to na pewno nie jest. Bardziej wygląda jak wytłoczone na nowoczesne. Dobra, lecimy dalej.
Co tu mamy? Monetkę. Sprawdźmy jaką. pięćdziesiąt groszy. Dobra, lecimy dalej. Kolejna dziura. Tu mamy taki guziczek. Trzeba go wyczyścić i sprawdzić. Dobra, lecimy dalej. O, taka dziura, coś tu mamy, ale trzeba wyczyścić. Kawałek paska jakby z zegarka. I tu jakaś sprzączka. Ciężko określić, co to jest. Po wyczyszczeniu się dowiemy. Na końcu wam pokażę zdjęcia. Dobra, kopiemy dalej. Interesujące miejsce. Kolejna dziura. Prawdopodobnie guzik, ale już destrukt. Już mam chyba takich kilka. <clears throat> Wyczyścimy, zobaczymy. Lećmy dalej. Następna dziura, następny fant. Pocisk krótkolufowy. Dobra, dalej. Tu mamy kolejny dołek. I znów guzik z kawałem, kawałkiem szmaty. Więc chyba powoli doszukujemy się miejsca. Kolejna dziura i znów kolejny guzik. Dobra, dalej. Lecimy, lecimy. O, to był koniec na dziś. Za dużo tego nie ma. Jak wyczyszczę, porobię zdjęcia, wam pokażę. Jakaś sprzączka, parę guzików, opaski, pocisk. Niestety, marnie. Tak to jest w tym lesie. Jak będę przechodził na pola i skończę temat lasów, może coś lepszego wypadnie. Pozdrawiam.